Mam taki prywatny ranking grzechów popełnianych przez menedżerów sprzedaży, zbudowany na bazie obserwacji, doświadczeń zarówno w roli szefa wszystkich szefów, jak i w roli konsultanta. Pierwszy grzech to przywiązanie do biurka. Zarządzanie zdalne, zarządzanie z tak zwanego pałacu, bez kontaktu z rzeczywistością, z prawdziwym frontem, ze światem sprzedawców, prędzej czy później musi skończyć się niedobrze. Drugim grzechem jest kult supersprzedawcy, kult lidera wyników. Wiara w to, że istnieje coś w rodzaju idealnego handlowca. Czym to skutkuje? Na przykład tym, że wielu menedżerów sprzedaży wierzy, że Ziutka lub Kaśkę, która ma świetne wyniki, która bije wyniki pozostałych średniaków o 20-30%, można i należy sklonować. Ale to przekonanie jest wbrew zdrowemu rozsądkowi. Skrajne wyniki w statystyce należy odrzucić. Inną odmianą, odcieniem tego grzechu jest przypisywanie, szukanie idealnego sprzedawcy, przypisywanie idealnemu sprzedawcy wręcz magicznych umiejętności czy magicznych cech. Trzeci grzech to nacisk na twarde wyniki przy jednoczesnym ignorowaniu sposobu dochodzenia do nich przez sprzedawców, niewystarczające wgłębianie się w proces. Pewną odmianą tego samego grzechu jest sytuacja odwrotna, to znaczy koncentrowanie się na elementach standardu, koncentrowanie się na zachowaniach, przy niewystarczającym dbaniu o zapewnienie twardych rezultatów, które w sprzedaży są absolutnie niezbędne. Nieinwestowanie w rozwój umiejętności sprzedawców to grzech czwarty. Skutkuje to zwykle obniżeniem jakości realizacji zadań, a także spadkiem morale. Piątym grzechem jest z kolei nadmierna wiara w cudowność efektywnościowego systemu wynagradzania. Tego typu systemy, bazujące w dużej mierze na prowizji czy na różnego rodzaju premiach sprzedażowych, oczywiście motywują. Pytanie tylko, czy motywują do właściwych zachowań, czy też przypadkiem nie motywują do zachowań nieetycznych. Więcej wskazówek, pomysłów, inspiracji dla menedżerów sprzedaży w mojej Biblii Sprzedaży i Zarządzania.